Ja se stoję na, na dwóch nogach, on mi podbiera dwie nogi. Się nie przewracam, to tylko moje umiejętności.
Kontaktu, ja piłkę w nogę tak, na gładko.
Pierwszy gwizdek sędziego. Witam Państwa serdecznie ze stadionu ulicy Spółdzielczości. Dziś mamy rundę rewanżową pomiędzy czerwonymi bykami ze strony lewej, dosyć mocno zdziesiątkowani, oraz po prawej stronie drużyna Bonito Murcki. Sędzia jeszcze pozwala się rozgrzewać i za chwileczkę rozpoczynamy spotkanie. Przypomnijmy, że w poprzednim spotkaniu drużyna Czerwonych Byków została wręcz zamordowana w spotkaniu z Kokocińcem. Natomiast e, drużyna Bonito odniosła pierwsze zwycięstwo po serii porażek, przy dosyć e, spektakularnie, bo aż osiem trzy z Komandorem Śląska. Warto zwrócić uwagę, że nie tylko drużyna Czerwonych Byków dzisiaj gra w osłabieniu, ale również drużyna Bonito Murcki wchodzi taką samą ilością graczy, znaczy i w polu, i na drużynie rezerwowej. Chociaż właśnie wchodzi bramkarz i ta dysproporcja się zmieniła. Sędzia chwyta za gwizdek. I rozpoczniemy pierwszą część spotkania. Rozpocznie sławny huragan Arkadiusz Mrugała. Czerwone Byki dzisiaj w swoich czerwonych koszulkach.
I pierwszy gwizdek sędziego. Zobaczymy, jak potoczy się to spotkanie. Faworytami w tym meczu zdecydowanie są Czerwone Byki, choć Bonito Murcki nie jest to rywal do bicia. Myślę, że ważne tutaj będzie, żeby w pierwszych sekundach spotkania pokazać, kto tu rządzi. Strzelić jedną, dwie bramki i uspokoić spotkanie. Na razie Bonito Murcki dość spokojnie. Wyczekują Czerwone Byki na swojej połowie. Patrzmy, Huragan Arkadiusz, to na pewno będzie szybsza akcja. Wysoki spokój dzisiaj. Patrzmy, Dorian przy piłce. Mamy wyrzut z autu. Nie, przepraszam. Faul. Podanie do Mrugała. Mrugała uderza. Gdyby ciutkę lepiej ta piłka siadła, na pewno mielibyśmy bramkę. Całkiem nieźle zapowiada się ta akcja Bonito, ale już w połowie stracili panowanie nad akcją. To nie wróży zbyt dobrze. Patrzmy teraz trzech na dwóch, ale już powrót. Bardzo powolnie ta akcja. Lewa strona została uaktywniona, ale tutaj podwojenie krycia i jeszcze raz lewa strona. Naprawdę ciężko coś zrobić. Będzie uderzenie, ale świetna obrona Huragana. Świetnie. Była piłka. Całkiem celna. Ale strata. Odzyskanie na czas. Trochę zabawy z bramkarzem, ale skutecznie. Długo teraz utrzymują się przy piłce. Świetna gra z klepki. Nie jeden na jeden, ale za dużo jedno podanie. Wyglądało to bardzo dobrze.
Jest Mrugała, zobaczmy, Huragan, czy odda do środka, jest świetne oddanie. Wojo, co zrobi i aż. Szkoda tej sytuacji, ale bramkarz dobrze się zachował, skrócił dystans i nie było to łatwe. Bardzo dobrze teraz bramkarz Czerwonych Byków. A świetnie Huragan. Ma niesamowite opanowanie piłki. Dużo spokój. Pressing nie jest im groźny. Aż teraz strata Huragana. I bardzo, ponownie bardzo dobrze bramkarz. Mamy pierwszą żółtą kartkę. Czerwone Byki w trójkę. Trzeba uważać. Tym bardziej, że siły na dzisiejsze spotkanie są ograniczone. Strzał z dystansu, ale równie mocno co niecelny. Nie powinno się tak grać, mając przewagę jednego. To jest świetnie w obronie też czerwone byki. Znowu strzał z dystansu. Nie, oddanie na lewe skrzydło. Strzał i obok bramki.
Jeszcze
Bonito nie potrafią wykorzystać przewagi jednego gracza, choć ten pressing nie jest najgorszy. Ale strzał i genialnie teraz bramkarz Czerwonych Byków. Sędzia pokazał, kto rządzi. Mamy trzech na trzech. Czerwone byki w natarciu.
Jest tylko to, że mamy kiedy?
Jest chwila trochę wolniejszej piłki, chociaż miejsca jest więcej.
Nie, siedemnastego.
Naprawdę, bez kitu.
Mamy wzmocnienie drużyny Czerwonych Byków. Jest przewaga jednego gracza. Teraz trzeba to wykorzystać. Myślę, nie w ten sposób. Trzeba pełnym pressingiem. Jest czterech na trzech. To musi skończyć się bramką. Patrzmy, Wojo z lewej strony. Uderzenie. Bramkarz paruje.
Ewentualnie na tydzień mogę się.
No, czyżby nie dotknął piłki?
dziewiętnastego musielibyśmy być.
Bardzo dobry pressing.
No nie wiem, czy
Strata piłki. Pod samym polem karnym.
Ja rozumiałem, że pomiędzy
W dalszym ciągu czterech na trzech. Uderzenie, mamy bramkę!
tam
Wojo i ma jeden do zera.
Więc generalnie, jeżeli byście chcieli po waszym weselu, a nie zahaczając o dziewiętnastego, to my bardzo chętnie. Więc możecie sobie to przegadać i wtedy możemy, jeżeli byście się pisali, to, to my byśmy się też pisali.
Drużyna Bonito będzie próbowała odpowiedzieć bardzo szybko, ale się nie da. I Czerwone Byki już w natarciu. Popatrzmy, jest Zlatan Ibrahimowicz, ale tutaj świetna blokada Zlatana. Prawdopodobnie uratował utratę bramki. Bonito ustawia na swoje pole. Zlatan wlatuje w pole karne. A nie był w stanie tego opanować. Było to raczej niemożliwe.
Po tym meczu może, tak w wakacjach coś. Ja, ja jakbyśmy śmiało zagadać od razu pokażę, że może nie wakacje.
Próba prostopadłego zagrania nieudana. Huragan. No nie wiem. A sędzia gwizdnął, lepiej dzisiaj z nim się nie kłócić.
I trafiłem, nie w tą bramkę.
Wskazuje linię, na którą należy się ustawić. Gdzie jest pianka, panie sędzio? Uderzenie! Bardzo potężne, ale świetnie tam Zlatan Ibrahimowicz, patrzmy, czy zdąży do piłki, ale nie ryzykował kontuzji, to mogło być naprawdę niebezpieczne. No tak. Jest huragan i skutecznie uspokoił sytuację.
No mam rozwalone to. Bo czysto mi przeniósł, to.
Wysoki pressing Bonito.
Bardzo lubię dzisiaj atakować środkiem pola. I, i uderzenie ponownie z dystansu. No, bramkarz dzisiaj w świetnej dyspozycji i na pewno nie będzie... Oj, to tam bardzo nieładne zachowanie. Nie wiem, czy sędzia powinien coś takiego tolerować. Ma tam sporo opcji. Nie wiem, czy było to na pograniczu faulu, czy raczej faul. Brak dokładności. Huragan. Mogła być bardzo ciekawa akcja. Pressing pod własnym polem karnym. Czerwone byki rzadziej dopuszczają się na tego typu akcje. Z racji tego, że prowadzą, wolą przyjmować Bonito na swojej połowie. I przynosi to rezultaty. Bonito całkowicie bez pomysłu na grę. Ta piłka krąży pomiędzy ich zawodnikami, ale nie przynosi nawet strzału na bramkę. Prawdopodobnie ponownie będzie wysoki pressing. Ucieka prawą stroną Dorian. Dobre utrzymanie przy piłce. Znowu jest Huragan. Brakuje teraz prawej strony, ale we dwójkę radzą sobie. Patrzmy, Dorian. Czerwone byki powinny teraz uderzyć i zdobyć bramkę, przypieczętowując dobry okres gry i kiepski okres gry drużyny Bonito, która naprawdę nie radzi sobie. I świetne, szybkie powstanie. Z prawa strona Huragan, oddanie piłki. Patrzmy! Ach! Jęk z trybun. To powinna być bramka. Bonito już próbują szybko zagrać, będzie strzał z dystansu, uderzenie, ale łapie bramkarz. Trzech na trzech. Zwolnienie akcji. Jest Zlatan. I uspokajamy.
Sędzia zdecydował za faul. U. Mamy faul. Raczej nie będzie strzału ze środka boiska. Zbyt dużo ruchu. Dobre krycie, no i tam jest ostry faul. Sędzia powie kilka słów. Przynajmniej ostrzeżenie powinno być moim zdaniem. Czy będzie strzał, czy podanie? Jest w środkowej części Huragan. Uderzenie. Aj, bardzo blisko takiej finezyjnej bramki. Świetnie Dorian. Wojo bliski przejęcia piłki. Jest Zlatan w obronie. Bardzo dobrze i bramkarz chwyta piłkę. Patrzmy. Są na fali. Wysoki poziom ruchu. Lewa strona jest Zlatan. Czy uderzy na bramkę? Jeszcze raz oddanie do Huragana. Iż. Troszeczkę więcej zdecydowanie powinno być. Zlatan przyjmuje w środku Dorian. Uderzenie, ale trafia prosto w zawodnika Bonito. I tam świetnie Huragan. Uspokajamy. piętnasta minuta spotkania. Pamiętajmy, że jest druga połowa. Na nią też trzeba wyjść w pełni sił. A grają z jednym zawodnikiem mniej. Teraz Bonito przyjmuje inicjatywę. Próba ciekawej zagrywki ze strony bramkarza Bonito.
Aj, świetnie. Wyjaśnię huragan. Piłka pomiędzy zawodnikami Bonito coraz płynniej przechodzi. Strzał i genialnie obrona bramkarza. No tu niedokładne podanie. Bonito próba zagrania, teraz świetnie, popatrzmy, jak pędzi huragan, jest podanie do środka i ponownie bramkarz stoi na przeszkodzie. To była kolejna stuprocentowa sytuacja. Myślę, że dostanie bardzo dużo pochwał w przerwie meczu. I świetnie tam. Świetnie. Popatrzmy jeszcze raz. Aj, szkoda tego. Bonito ucieka lewa strona, ale świetnie mrugała. Chyba widział tego zawodnika kątem oka. I jest Zlatan. A uciekła mu piłka teraz. Tak, jest faul. Jest faul. No, na pewno nie było to specjalnie celowe. Ewidentnie dzisiaj drużynie Bonito nie leży sędzia. Mają do niego sporo pretensji. Ale z takimi strzałami to mogą mieć tylko pretensje do siebie, bo piłka w ich wykonaniu dzisiaj wygląda kiepsko. Bo na razie nie zasługują na nawet remis. Zresztą myślę, statystyki to potwierdzą. Są kolejny strzał na bramkę w krótkim odstępie czasu. Kolejny niecelny, co prawda. Będzie dwójkowa akcja. Zlatan Ibrahimowicz, Dorian. Zlatan przyjął piłkę, ale uciekła. Za chwilę rozpocznie się dziewiętnasta minuta. Czy będziemy mieli jeszcze jakąś akcję bramkową w końcówce spotkania? Jakaś bramka do szatni. Z jednej lub z drugiej strony. Ja mam czterech. O, było czterech na dwóch. No i kiepskie rozegranie. Naprawdę brak pomysłu.
Zobaczmy, i bardzo dobrze Zlatan Ibrahimowicz. Piłka opuszcza boisko. trzydzieści sekund. Ależ genialna bramka! Popatrzmy! Sebastian Mikoda, Zlatan Ibrahimowicz. Będziemy oglądać na powtórkach bardzo długo. Możliwe, że nawet to będzie bramka tej kolejki. Niesamowita bramka. Jest też równe, cudowne dośrodkowanie. Dla takich bramek warto zostawać do ostatniej sekundy meczu. I potężne uderzenie. Szkoda tej straty w ostatniej dosłownie sekundzie. No ale mamy dwa jeden. Bo dwie drużyny wchodzą z takimi średnimi nastrojami. Jedni przegrywają, a drudzy, bo stracili bramkę w ostatniej sekundzie. Zapraszam drugą połowę.